Czy Jacek Magiera wygryzie tutaj Jana Urbana, a więc selekcjonera reprezentacji Polski, bo takie głosy pojawiają się wśród kibiców. Co prawda Jan Urban jeszcze nie rozpoczął pracy, więc ciężko powiedzieć, żeby go Jacek Magiera już po prostu wygryzł, ale no właśnie po jakimś czasie czy nie okaże się tak, że to Jacek Magiera będzie pierwszym selekcjonerem reprezentacji Polski po tym, jak prezes P Z P N u podziękuje Janowi Urbanowi. No i czy to nie był błąd taki taktyczny, personalny, kadrowy, że właśnie tutaj tak Magiera jest asystentem Urbana, Magiera, który był też przymierzany jako pierwszy selekcjoner reprezentacji Polski, tak, no czy pierwszy, tak, tak było wielu, jako po prostu ten, tak, pierwszy trener drużyny narodowej. No właśnie dzisiaj na ten temat, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No, oczywiście to jest praktycznie głos kibiców, części kibiców. Można powiedzieć, że to jest swego rodzaju właśnie teoria spiskowa, tak? E, jeszcze po prostu Jan Urban dobrze nie rozpoczął pracy, a już po prostu Magiera miałby go wygryźć, chociaż po z drugiej strony jest to takie dziś po prostu typowo polskie, tak, życzenie drugiej osobie, żeby po prostu podwinęła mu się noga, żeby po prostu miał gorzej niż ja i tak dalej. No ja nie mówię, że ja to popieram, tak, no ale nie, nie oszukujmy się, to jest tak pewna taka cecha nasza narodowa, e, tak. Natomiast no, to by było źle wyglądało w kontekście reprezentacji Polski, to jest jakby pierwsza sprawa, bo wszystkim nam zależy, przynajmniej zdroworozsądkowym, żeby, żeby ta reprezentacja grała jak najlepiej. Powiem, przyznam szczerze, że wątpię, żeby Jacek Magiera był taką osobą, która by czyhała na to, żeby tutaj wygryźć Jana Urbana. Aczkolwiek może nie być taki mechanizm jakby wygryzienia, ale może być inny mechanizm zastąpienia, albo też mechanizm po prostu taki jak tutaj forsuje niemiecka federacja, jeśli chodzi o piłkę nożną, tak? No, można by powiedzieć, że trzeba byłoby sprawdzić, jaki kontrakt ma tutaj Jacek Magiera, tak? Czy ma po prostu tak długo, tak długi kontrakt jak tutaj Jan Urban, czy może krótszy? No bo załóżmy, że przykładowo, chociaż nie padły żadne informacje, jak długi jest ten kontrakt, sam po prostu Jan Urban na konferencji prasowej mówił, że było takie pytanie dziennikarzy właśnie do prezesa Kuleszy, mówił, że no on musi się sam obronić swoimi po prostu wynikami, nie ma sensu co tu mówić na temat kontraktu, czy byłby roczny, dwuletni, pięcioletni i tak dalej. No to prawda, tak? Natomiast no, byłoby to troszeczkę nie fair, gdyby się okazało, że na przykład Jan Urban ma przykładowo kontrakt czteroletni, a na przykład Jacek Magiera, czy jego po prostu, czy współpracownicy Jana Urbana mają na dwa lata kontrakt, tak? Natomiast no to wtedy, tak, oczywiście myśląc tak mentalnie źle i tak dalej, no to byśmy powiedzieli, no kurczę, na przykład załóżmy, że po prostu jestem Jackiem Magierem, tak? No to kurczę, kończy mi się kontrakt za dwa lata, a tutaj pierwszy trener będzie jeszcze cztery lata. No nie, no to niech mu się podwinie noga jeszcze w przeciągu tych dwóch lat, to po prostu jest szansa, że mogę go zastąpić, tak? Może takie być myślenie. Ja nie mówię, że ja bym tak myślał, tak, bo ja bym tak w ten sposób nie myślał. Natomiast nie wydaje mi się, żeby tak było w przypadku Jacka, Jacka Magiery. Jacek Magiera po prostu jest tutaj jednak człowiekiem tak naprawdę, no nie chcę powiedzieć z zasadami czy honorowym, honorowym, tak się wydaje, tak, no bo ja nie znam człowieka, żebym mógł za niego ręczyć, ale nie wydaje mi się, no mamy pewne po prostu oceny, jeśli chodzi o poszczególnych ludzi i tak dalej, żeby po prostu tak możemy dać pewną taką, może nie rękojmię, ale pewien po prostu tutaj tak, w cudzysłowie gwarancję, że raczej po prostu Jacek Magiera by w ten sposób nie postąpił. Natomiast może być coś innego, tak powiedziałem, pewien inny mechanizm, a mianowicie taki mechanizm, który ma miejsce w Federacji Niemieckiej, to jest bardzo fajna sprawa, a mianowicie tam najczęściej jest tak, że po prostu asystent pierwszego selekcjonera później przejmuje tą pierwszą reprezentację. I to jest bardzo dobre po prostu moim zdaniem rozwiązanie. Oczywiście asystent może mieć swój po prostu pomysł na tą reprezentację. Widzisz też po prostu takie były błędy prowadzone, jak był po prostu tutaj tak selekcjoner, a on był asystentem i może wprowadzić zmiany. Nie zawsze te zmiany mo- mogą skutkować po prostu być na plus, tak? Przykładowo, tak, zakładając hipotetycznie, na przykład Jan Urban byłby, byłby fantastycznym selekcjonerem, później zostałby na przykład nim Jacek Magiera, okazałoby się, że Jacek Magiera by miał swoją filozofię, pomysł na grę tej reprezentacji, a summa summarum okazałoby się, że po prostu gorzej ta reprezentacja by wyglądała niż pod wodzą tutaj e, Jana Urbana, tak, więc to nie jest po prostu taka sytuacja. No ale tak w przypadku, tak było w przypadku właśnie reprezentacji Niemiec i tutaj Joachima Löwa, a także Hansiego Flicka. Przecież Flick był asystentem u Löwa przez wiele lat. Tylko Flick też ma po prostu taką mentalność i taki sposób bycia po prostu, że on też być, chce być w cieniu, tak, że mi się troszeczkę wydaje, że na tego Hansiego Flicka postawiono w Niemczech i też jeśli chodzi o Bayern Monachium i tak dalej, jeśli chodzi o reprezentację, bo jakby stwierdzono, kurczę, no on jest asystentem, dobrze po prostu pracuje i tak dalej, trzeba na kogoś postawić i tak dalej, jakby wyciągnięto go na siłę z tego cienia, że on nie parł po prostu na tym pierwsze afiszy, afisze, tak. Wydaje mi się, że dzisiaj dla Hansiego Flicka na przykład Barcelona to jest coś takiego, co on chciał już po prostu tak zrealizować, gdzieś, gdzie już nie, nie, nie powiem, że on poczuł krew, tak, bycia tym trenerem i teraz po prostu łaknie, żeby mieć najlepsze drużyny, ale gdzieś po prostu tutaj było to z jego, jego celem, jeśli chodzi o jego ambicje, tak, że po prostu poprowadzi tą Barcelonę, no i wyczeka, wyczeka po prostu i prowadzi tą Barcelonę też z sukcesami. Natomiast byłoby, moim zdaniem to byłoby nawet dobre rozwiązanie, tak? Tylko to też jest takie myślenie dalekosiężne, bo jeszcze Jacek Magiera, przepraszam, Jan Urban nie rozpoczął pracę, a my już będziemy zwalniać go i zastępować nie, nie, po prostu nim Jackiem, Jacek Magiera miałby go zastąpić na tym stanowisku, tak? No ale właśnie, pytanie też jest takie inne, tak? Bo przecież Jacek Magiera był w gronie tych kandydatów, którzy byli przymierzani, jeśli chodzi o selekcjonera reprezentacji Polski. Czy takie rozwiązanie jest dobre? E, tak, bo być może po prostu Jan Urban powinien wziąć e, asystentów tutaj technicznych, e, którzy po prostu mogą nie mieć takich ambicji bycia selekcjonerem. No niewątpliwie Jacek Magiera na pewno miał być ambicje na to, żeby być po prostu selekcjonerem reprezentacji Polski. Zresztą ja już to mówiłem wiele lat temu, że moim zdaniem Jacek Magiera prędzej czy później powinien zostać selekcjonerem reprezentacji Polski, tak? Natomiast mimo wszystko Wydaje mi się, że tutaj dojdzie do porozumienia, nie będzie jakichś kwasów, można powiedzieć, pomiędzy tutaj tak tym osobami w tym sztabie szkoleniowym, przynajmniej pomiędzy Urbanem a Magierą. Natomiast moim zdaniem to też może być fajna mieszanka wybuchowa, fajna praktycznie burza mózgów, jeśli chodzi o wymianę, tak? Takie po prostu tutaj tak ludzie, którzy są zafascynowani na punkcie piłki nożnej, taka wymiana praktycznie. Jan Urban też będzie otwarty praktycznie na tutaj sugestie, podpowiedzi ze strony Jacka Magiera, Jacka Magiery. No Jacek Magiera po prostu ten swój warsztat, technikę, te kwestie praktycznie tutaj tak, jeśli chodzi o ustawienie, to by była fajna sprawa, tak? To byłaby naprawdę po prostu fantastyczna sprawa, troszeczkę tak po prostu Gmoch i Strejlau swego czasu, jak prowadzili reprezentację Polski, tak? A więc no po prostu dwaj maniacy praktycznie piłki nożnej, ta burza mózgów, tak, po prostu, no oczywiście świetne po prostu pokolenie piłkarzy, tak, w tamtych czasach, ale to też miało wpływ, tak, więc moim zdaniem to będzie tylko na plus. Natomiast no nie snułbym takich teorii spiskowych, że po prostu Magiera tutaj wykosi Urbana. Eee, nie oszukujmy się, no przecież tutaj czy, czy po prostu selekcjonerem byłby Magiera, czy też Urban, my byśmy mogli hipotetycznie, tak, nie wiem, moglibyśmy wziąć nawet taką symulację zrobić, może należałoby zrobić taką symulację może w sztucznej inteligencji, w czacie G P T, tak, że weźmy po prostu najlepszych trzech selek-, trenerów na świecie, nie mówię, że najlepszych, tak, tylko jednych z najlepszych, bo to już może ktoś powiedzieć, że nie, no ten jest lepszy, tamten ma więcej tytułów, tamten jest najlepszy, tak, ale na przykład tutaj, nie wiem, Kloppa, Ancelottiego i Guardiolę nie wprowadzą tę reprezentację, to, to, to nie, reprezentację Polski, to, to też nie oznacza, że po prostu nagle reprezentacja zacznie grać fantastyczny futbol, e, tak, i zacznie po prostu wszystkich pokonywać, tak, no bo można tutaj brać nawet nie wiadomo jakie sztaby trenerskie i tak dalej, no ale nie zastąpi to gry samych piłkarzy, tak? Więc tak wygląda sytuacja. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.